Dzień dobry, witajcie o poranku i w pełnym słońcu. Zapraszam Was jak co dzień do wspólnej gimnastyki i poćwiczenia razem rytuałów tybetańskich. 5 ćwiczeń, które zostały opracowane po to, żeby dodać nam energii, żeby uelastycznić nasze ciało, porozciągać nasze mięśnie i sprawić, żebyśmy mogli być jak najdłużej młodzi, zdrowi i piękni i żebyśmy mogli dobrze funkcjonować przez długie, długie, długie lata, zwłaszcza jeżeli chcemy bardzo długo żyć. A do tego dąży każdy człowiek, żeby jego życie było jak najdłuższe. Zapraszam Was do tego, żeby każdego dnia poświęcić małą chwilę tylko i wyłącznie sobie, tylko i wyłącznie swojemu ciału, skupić się na swoim ciele, skupić się na tym, co to ciało do nas mówi, skupić się na oddechu, oddychać świadomie po to, żeby uwalniać się od napięć, uwalniać się od stresu i od bólu, bo oddech jest świetnym narzędziem do tego i może nam fantastycznie w tym pomóc. I zapraszam Was do tego, żeby wchodzić w swego rodzaju medytację podczas tej gimnastyki, nie pozwalać umysłowi gdzieś daleko biegać, tylko właśnie ściągać go do ciała i starać się, żeby on był tu i teraz, w tym momencie, po to, żeby nasze życie mogło być jak najlepsze i jak najpiękniejsze. W trakcie gimnastyki pijemy wodę, dlatego przygotujcie sobie koniecznie kubek z ciepłą wodą od rana. I dbamy o to właśnie, żeby nasze ciało stanowiło harmonijną całość. I takie jest dzisiejsze przesłanie, dzisiejsza nasza afirmacja. W oddechu łączę ciało, ducha i umysł. W oddechu łączę ciało, ducha i umysł i z tą myślą rozpoczynamy. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, zwróć uwagę na to, żeby stopy były względem siebie ustawione równolegle. Wyciągnij sylwetkę w górę, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, odblokuj kolana i połóż dłonie na brzuchu. Zaczynamy oddychanie. Wciągając nosem powietrze, uruchom mięśnie i postaraj się, żeby wtłoczyć to powietrze jak najgłębiej, tu gdzie znajdują się dłonie, a w tym momencie brzuch napełnia się jak balonik. I powoli wypuszczając, rozluźnij brzuch, rozluźnij mięśnie i opróżnij go z powietrza. I tak licząc do 5 wdech i do 5 wydech. Powoli oddychaj, przyzwyczajając się do tego rytmu.
Cały czas oddychając, złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, wyciągnij się w górę, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie, ponieważ będziemy kręcić się w prawą stronę wokół własnej osi. I żeby nie zakręciło się w głowie, to głowa pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, kiedy ciało się obróci i dopiero wtedy szybko odwraca się głowa, a za nią podąża ciało. Rozłóż ręce szeroko, wyciągnij się w górę, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy wirować w prawo. Uśmiechając się z oddechem. Wykonaj tyle obrotów, ile możesz ich w swoim tempie, a ja wykonuję ich 21. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców i oddychaj do brzucha. A jak już wirowanie w głowie ustanie, to przejdź powoli na matę. Popij wodę i ułóż się na plecach do rytuału drugiego. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup cały przyklejony do maty, palce stóp zadarte, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech podnieś głowę i pociągnij mocno palcami całe nogi w górę, starając się, żeby były kolana wyprostowane. A jeżeli jest to za trudne, możesz je lekko ugiąć. I z wydechem odłóż nogi i głowę. Wdech i wydech. 3. Zamknij oczy i skup się na ciele. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10.
Wydech. 11. Wydech. 12. W oddechu łączę ciało, ducha i umysł. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. Wydech i rozluźnij. Przewróć się na bok. Podnieś powoli za pomocą rąk. Popij wodę i uklęknij do rytuału trzeciego. Rozstaw nogi na szerokość bioder, palce stóp oprzyj o matę, wyciągnij mocno w górę sylwetkę. Oprzyj sobie dłonie o pośladki i spuść głowę w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając do siebie łopatki, starając się, żeby nie uciekały razem z klatką piersiową biodra. One są cały czas w tej samej pozycji i odchyl się do tyłu. Na tyle, na ile czujesz, że jest to komfortowe. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13.
Wydech. 14. Oddech łączę ciało, ducha i umysł. Wydech. 15. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. Wydech. I rozluźnij. Pokręć głową. Pokręć ramionami, żeby porozluźniać kark. Popij wodę. I usiądź w siadzie prostym do rytuału czwartego, rozstawiając nogi na szerokość bioder, starając się wyprostować kolana. Wyciągnij mocno sylwetkę w górę, oprzyj sobie dłonie o matę przy biodrach i spuść głowę w dół. I na wdech unieś głowę, wypchnij mocno biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. I z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10. Wydech. 11. Wydech. 12. Wydech. 13. W oddechu łączę ciało, ducha i umysł. Wydech. 14. Wydech. 15. Wydech. 16.
Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I wydech. Usiądź swobodnie, strzepnij dłonie, porozluźniaj nadgarstki. Zapleć palce i pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę i połóż się na brzuchu do piątego rytuału. Nogi są rozstawione na szerokość bioder, palce stóp oparte o matę. Ręce opierają się na łokciach w prostszej wersji, jeżeli jest Ci zbyt trudno utrzymywać ciężar ciała na nadgarstkach. I w tej wersji unieś głowę wysoko do góry, podnieś całe ciało nad matę. Mocno wypchnij pośladki w górę, starając się naprężyć maksymalnie nogi i grzbiet. I z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Trudniejsza wersja, oprzyj sobie dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś do góry brodę. Podnieś całe ciało w górę, ewentualnie możesz pozostawić kolana na macie, jeżeli będzie Ci tak łatwiej. I na wdech przenieś w górę pośladki, skieruj łokcie lekko na zewnątrz w obu wersjach ćwiczenia. Broda ciągnie do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem wróć do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. 3. Wydech. 4. Wydech. 5. Wydech. 6. Wydech. 7. Wydech. 8. Wydech. 9. Wydech. 10.
Wydech. 11. Wydech. 12. W oddechu łączę ciało, ducha i umysł. Wydech. 13. Wydech. 14. Wydech. 15. Dociskaj pięty. Wydech. 16. Wydech. 17. Wydech. 18. Wydech. 19. Wydech. 20. Wydech. 21. I z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach. Rozszerz kolana, wyciągnij ramiona do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę i do ćwiczenia dodatkowego połóż się na plecach. Kolana pozostaw ugięte, stopy odstawione od pośladków mniej więcej o krok, ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała. Unieś do góry biodra. Postaraj się, żeby pozostawały one cały czas w tej samej pozycji. Wyprostuj jedną nogę palcem mocno zadarte do góry i uginamy nogę i prostujemy. Wdech, wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie.
I zmiana. Biodra trzymamy cały czas w górze, prostujemy nogę, zadzieramy stopę. Wdech i wydech. Odstawiamy, rozluźniamy. Poruszaj trochę biodrami, żeby je porozluźniać. Przewróć się na bok. Podnieś, popij wodę. I ostatnim naszym ćwiczeniem jest deska. Połóż się na brzuchu. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na 60 sekund. Wytrzymaj w pozycji deski tak długo, jak długo możesz. I zaczynamy. Unieś ciało w górę. Zawiń kość ogonową pod siebie. Wyprostuj plecy. Przenieś ciężar ciała tak, żeby łokcie znajdowały się pod barkami. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Oddychaj, zaciskaj pośladki i uśmiechaj się. 5, 4, 3, 2, 1. I rozluźnij. Połóż się teraz wygodnie, pozwól ciału się odprężyć. Oprzyj głowę na dłoniach, zamknij oczy, skup się na oddechu. Niech wraz z oddechem puszcza napięcie ze wszystkich mięśni. Oddychaj i rozluźniaj. Zacznij od stóp.
Następnie łydki, uda, pośladki, brzuch, odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Rozluźnij plecy, barki, ręce, kark, mięśnie czoła. Puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Oddychaj. Podziękuj sobie za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do ciebie wraca. Powoli otwórz oczy. Zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się. Przeciągnij. Popij wodę. I zapraszam do gimnastyki twarzy.
Znajdź sobie wygodne miejsce, takie żeby plecy były wyprostowane, łopatki ściągnięte w dół, broda uniesiona lekko w górę. Zajmiemy się dzisiaj mięśniami wokół oczu i będą nam do tego potrzebne okulary złożone z palców wskazujących i kciuków. Palec wskazujący przykładamy na dolną linię brwi, a kciuki do kości policzkowych. Delikatnie rozciągamy i będziemy mrużyć oczy, zaciskać mocno i rozluźniać. Pilnujemy ramion, żeby nie uciekały w dół. Cały czas oddychamy i zaczynamy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze raz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rozluźnij, pomrugaj oczami. Ostatni raz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Rozluźniamy, oddychamy, popijamy wodę. I w ten sposób kończymy naszą dzisiejszą gimnastykę. Bardzo Wam dziękuję za to, że mogliśmy razem poćwiczyć, za to, że mogliśmy wymienić się wspólną energią. Dziękuję za wszystkie Wasze łapki w górę, serduszka i komentarze. Jest mi bardzo miło ćwiczyć razem z Wami i zapraszam Was, jeżeli macie ochotę, popracować ze swoimi emocjami, które są w ciele i troszeczkę się nad nimi zastanowić i uwolnić. To w czwartek o godzinie 20 odbędzie się taniec terapeutyczny online, w którym właśnie tymi emocjami się zajmiemy. Wszelkie informacje znajdziecie w opisie do tego filmu, a ja zapraszam Was już serdecznie na jutro i życzę Wam pięknego dnia. Do zobaczenia.